Hej kochani, witam Was serdecznie na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować, jak wygląda mój projekt stworzony z kwiatków. Filmik do tego wzoru, jak zrobić kwiatki, został opublikowany na kanale piętnastego kwietnia, więc ja zapraszam. Jeszcze dodam link do tego filmiku w opisie i tutaj na górze przy literce i powinien również pojawić się taki jakby taka zakładka, na którą też można kliknąć i ten kwiatek również się pojawi. Oczywiście pomysłów do zrobienia projektów jest mnóstwo. Ja stwierdziłam, że zrobię sobie taki grubszy obrusik na stół kawowy. Można zrobić delikatny kocyk, w każdym bądź razie to, co sobie wymarzycie. Ja mam dosyć grubą nitkę i używam szydełka cztery milimetry, o tym mówię przy filmiku z kwiatkiem, natomiast równie dobrze można zrobić ten sam wzór, używając małego szydełka i cienkiego kordonka, na przykład w rozmiarze dziesięć, i zrobić bardziej taki koronkowy wzór bieżnika czy też obrusa. To wszystko zależy tylko wyłącznie ode mnie. Czyli link do tego, jak zrobić kwiatek, znajdziecie tutaj właśnie poniżej w opisie. Natomiast ja w tym filmiku teraz pokażę, jak połączyć ze sobą kwiatki. Jak widzieliście już, jak wygląda projekt. Będę pokazywała, jak połączyć początkowe kwiatki. Ja tutaj dawałam wzmianki, że będziemy łączyć sobie y, trzy części i najlepiej zaczynać od pierwszego płatka i łączyć, dlatego że to zależy od tego, który rząd robimy. Jak widzicie, tu mamy połączone nawet cztery płatki ze sobą. O tym nie wspomniałam w filmiku, dlatego że to w zależności od tego, ile rzędów zrobimy, jest. Wspominałam o pierwszym rzędzie, o y, kwiatkach na górze i na dole, natomiast już te następne rzędy, czwarty, piąty czy szósty, będą łączone w ten sposób, że już musimy cztery płatki ze sobą połączyć, więc tak dla pewności zróbmy sobie, albo zacznijmy sobie po prostu ym, dołączać od samego początku tej ostatniej rundy, albo zróbmy sobie tylko pierwsze dwa płatki i dołączamy w tym momencie na tyle, ile potrzeba. Czyli ogólnie wszystkie te środkowe kwiatki mają wszystkie płatki połączone ze sobą. Jeżeli ktoś nie ma pewności, to proszę sobie wrócić do zdjęcia i tam w zasadzie będzie mniej więcej przedstawione, jak, jaki, gdzie i jak, jaki kwiatek został połączony. Tak więc jeżeli jesteście nowi na kanale, koniecznie nie zapomnijcie zasubskrybować, a my zaczynamy.
Cześć kochani, witajcie na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego filmiku, jeżeli chodzi o kwiatki. W poprzednim pokazałam Wam, jak zrobić ten przepiękny kwiatek, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak te kwiatki ze sobą połączyć, aby stworzyć sobie piękną serwetkę. Może być nawet bieżnik albo obrus. Wszystko w zależności od tego, jak dużo projekt chcecie uzyskać. Tak więc pierwszy kwiatek mamy zakończony do samego końca rundę. Jeżeli chodzi o kolejne, będziemy przerabiać tylko do momentu, aż w zasadzie pierwszy możemy przerobić, zostawiając ostatnie dwa. Ja natomiast wolę sobie łączyć je zaraz na samym początku, a później kontynuować. Nasze kwiatki będziemy łączyć ze sobą, używając dwóch płatków. Tak jak widzicie, mam już pierwsze siedem słupków. Zrobię sobie oczko łańcuszka, a następnie zamiast drugiego oczka przejdę oczkiem ścisłym do mojego pierwszego kwiatka i przeciągnę włóczkę. Jeszcze jedno oczko i zakończę sobie płatek mojego w drugim kwiatku, robiąc dokładnie siedem słupków, tak samo jak w tym naszym pierwszym. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. O tyle, o ile pierwszy kwiatek jest zawsze najłatwiejszy, ponieważ możemy sobie połączyć jakiekolwiek nasze płatki. Z drugim będzie już troszeczkę więcej kombinowania, chociaż to i tak nie jest nic nadzwyczajnego. Czyli tak jak w naszym wzorze, musimy sobie zrobić półsłupek w miejscu pomiędzy dwoma płatkami i przechodzimy do następnego. Znowu siedem słupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I tak samo jak poprzednio, tylko jedno oczko łańcuszka. A następnie przechodzimy do kolejnej poprzeczki z trzech, czyli na, na, na samym końcu naszego kolejnego płatka od spodu ja się wbijam i znowu oczkiem ścisłym przechodzę. To sobie na końcu będzie można poprawiać, tak aby, żeby, aby ładniej wyglądało. Oczko łańcuszka i kolejne siedem słupków. I to na razie tyle, jeżeli chodzi o łączenie tych dwóch. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem. Półsłupek znowu w to miejsce pomiędzy płatkami i przechodzimy już do kolejnego. W tym momencie już bez łączenia robimy dokładnie nasz wzór i kończymy naszą rundę. Oczywiście na końcu znowu półsłupek, oczko ścisłe w pierwszy słupek, obcinamy nitkę, a ja wracam na końcu tej rundy, aby pokazać Wam, jak następne, następny kwiatek będziemy ze sobą łączyć, używając już dwóch obecnych. No i dobra, nasze dwa pierwsze kwiatki mamy połączone i teraz to już zależy tylko od Was. Możemy łączyć na razie po długości tyle kwiatków, ile nam się tylko podoba. A jeżeli chcemy zrobić na przykład serwetkę, to ja bym proponowała łączyć te kwiatki dookoła. Czyli drugi kwiatek zrobimy tak, że będziemy łączyć do kolejnego, a później do tego samego co poprzedni. Ponieważ tu no, będzie po prostu za dużo przestrzeni, więc spróbujemy. Ja już mam pierwsze siedem słupków zrobione. Oczko łańcuszka i jako drugie oczko robimy sobie oczko ścisłe w, w naszym płatku, przed płatkiem, który już był łączony. Oczko łańcuszka, no i znowu te nasze siedem słupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Półsłupek oczywiście pomiędzy naszymi płatkami. Przechodzimy do następnego. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I tutaj po siódmym znowu oczko łańcuszka. Idziemy do naszego płatka, w którym już był zielony połączony i łączymy również różowy. Czy jaki kolor tam macie oczywiście. I oczko łańcuszka. I wracamy do naszego kwiatka. Robimy kolejne siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem. Znowu półsłupek w miejsce pomiędzy płatkami. No i jak na razie, tutaj sobie oczywiście ściągniemy, wygląda to tak. Czyli zostały nam jeszcze dwa płatki do połączenia, czyli w drugim, jak widzicie, jak będziemy teraz pracować dookoła, to w każdym następnym musimy połączyć ze sobą trzy. Ten nowy, ten co już był połączony i kolejny trzeci od tego poprzedniego motywu. Czyli mamy znowu siedem, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Oczko łańcuszka. Teraz idę do kolejnego już w zielonym, tak? To mamy połączone do białego, to jakbyśmy mieli w sumie razem połączone. I teraz oczkiem ścisłym się wbijam w zielony i oczko łańcuszka i jeszcze siedem słupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I znowu półsłupek w kolejny. Od teraz już przechodzimy do każdego nowego łuku i po prostu dokańczamy nasz kwiatek. I zobaczcie, możemy sobie jako serwetkę dookoła robić i to będzie tak jakby w koło. I możemy kontynuować później następne rundy w dokładnie taki sam sposób. Albo, zobaczcie, na samym początku pokazałam Wam, że to są moje dwa. Tu możemy w dalszym ciągu kontynuować, dodając te kolejne kwiatki po dwa, po dwa, a to może być następna runda, następny rząd. Tak samo tu na dole, czyli będziemy za każdym razem ten, ten i ten musimy ze sobą połączyć i tak dodajemy rzędy. Wszystko zależy od Was, jak to będzie wyglądało i ile kwiatków użyjecie. I tak w zasadzie to na tyle. Cała, cała w tym filozofia, aby po prostu najlepiej zaczynać zawsze od pierwszego łączyć i dokończać rundę, ponieważ jeżeli będziemy szli wokoło, no to albo dwa, a w tym momencie już trzy muszą być ze sobą połączone. Tak więc ja serdecznie zapraszam do, na moją grupę Facebooka, jeżeli uda Wam, Szydełkuj z Joanną, jeżeli uda Wam się zrobić projekt z tych kwiatków, chciałabym zobaczyć, jak one wyszły i dodajcie zdjęcie na mojej grupie. Do zobaczenia, życzę miłego dnia.